Hej, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Spyro, a to jest drugi odcinek z mojego Zagrajmy w Sammy Suricate. Jak pamiętacie, ostatnio przeszliśmy całe szkolenie, czyli zapoznaliśmy się z podstawowymi aspektami, aspektami tej gry. Natomiast w dzisiejszym odcinku przejdziemy Ćwicz myślenie, czyli skupimy się bardziej na logicznych poziomach. Tak więc zapraszam do obejrzenia. No dobra, teraz sobie spadłem i teraz zbiorę wszystkie białe klejnoty, czyli punktowe. I zaraz ruszymy w dalszą drogę. Uwaga, uwaga! Zobaczcie, jak lew jest taki szybki. O, widzicie? Był taki szybki ode mnie. Ale ten gamoń. <laughs> Gamoń jesteś ten lew. Lew robi z siebie gamonia. A, znikł ten klejnot. Ten, ten czerwony. Dobra, teraz lecimy na wycieraczkę. Otworzyliśmy. Okej, tutaj nie można. I teraz na górę. I kończymy poziom. Zaraz wam pokażę, jak przejść go skrótem. Dobra, idziemy tutaj drugą od lewej. Potem musimy przytrzymać shift, by przyspieszyć, a potem skoczyć na ten, ten graniastosłup taki sześciokątny, a potem przeskoczyć na murek. Musimy iść oczywiście robić tak, żeby nie spadnąć z tego murka, a wtedy będziecie musieli powtórzyć tę czynność. Będzie tak kółko nadzieja. Aj, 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 dobra. Spróbuję to ponownie. Nie, nie wyszło mi. Nie w tą stronę podskoczyłem. Patrzcie, lew chce mnie gonić. Widzicie? A jestem z... nad murkiem. A, lew mnie gonił. Le, le, le. Chodźmy. Lećmy, lecimy. Ale i zara. Skocz! Skacz sami. O, wskoczyłeś sami, dobrze. I teraz... I kończymy ten poziom wycieraczką. O nie, mister Chobocik nienawidzi tego poziomu. Dobra, ja też tego nienawidzę. Powracamy sobie do menu. Bo poziom czwarty ćwicz myślenia jest właśnie klejnotowym znakiem zapytania. Dobra, czas na poziom piąty. Czyli diamentowy motto, inaczej zwane. Dobra. I teraz jak się wydostać? A mianowicie odpowiedź jest prosta. Czekajcie. Mam inny sposób. Użyjemy takiej czynności. O, nadepnięcie na to miejsce spowoduje, że sami powróci... O, uciekliśmy. No ale teraz, co teraz? O kurde, i co teraz? I sami leć! Przeskoczył. Pięknym akcentem. Dobra. I teraz, aby to zebrać, musimy wziąć taki klejnot, czyli fioletowy, a potem otworzyć i zbierajmy ten klejnot zatem. O, tak się to robi. I teraz łączymy i otrzymujemy kolor zielony. Spokojnie.
Nie nerw... Nie denerwując się. A, mogą być szybkie skorpiony. Głupie będą skorpiony. Widzicie? Nawet stoi w miejscu. A nawet... O, nie był taki szybki niż się spodziewałem. Dobra. Ach, teraz czekać. Albo poczekajcie. Ha, znam inny sposób. Ha. A nie mówiłem? Dobra, leć na górę. My chcemy ukończyć ten poziom. Dobra. No, wszystko zebraliśmy i teraz otwieramy wszystkie, wszelkie klejnoty. Tak! W końcu ukończyliśmy ten poziom. Dobra, i na górę. Windo, wciągnij nas. Tak, dokładnie. I kończymy ten poziom. Dobra, teraz zbiorę te białe klejnoty, a następnie zajmiemy się kolejnymi sprawami. Dobra, musimy zrobić tak, żeby lwy nie wydostały się z, z niebieskich drzwi. Jeżeli mamy, musimy mieć zielony, by lwy się nie wydostały z tych zielonych drzwi. Tak się to robi. O, o kurde. O, mamy ten zielony klejnot, byśmy przeszli dalej. Tak, tak się to robi. Metoda. Mamy metodę czy nie, no? Okej. Dobra, teraz znam inny sposób. O, skoczyłem! O, wskoczyłem, wskoczyłem. Lele, wskoczyłem, a wy lwy zostaniecie tu na dół. Ha, obraziły się. Kolejny raz. Trochę inne lwy się obraziły. O! Nie! Nie! O kurde. Kurde ne. Kurde nędzy. No i teraz uwięziony jestem. Jeżeli to nie da się, to my spróbujemy naszą metodą. O, potrzebujemy klejnotu. Dobra, może spróbujemy ten poziom przejść właśnie z określoną liczbą punktów. Tak to będzie metodę. My sprowadzimy taką metodę. O nie. O nie. Mamy tylko jedno życie. I uwięzienie. Dobra, jeszcze raz. Tym razem musi się nam to udać. Teraz się wydos... Nie mogłem się wydostać po prostu. Po prostu nie mogłem się wydostać. Dobra. Powtórzmy tę czynność ponownie po prostu. I otwieramy. No i teraz spróbujmy to jeszcze raz. Musi być ta metoda. I wskoczymy teraz F dwa. Jak w razie czego, jak zginiemy. Jak w razie czego. I teraz sami leć sobie do wycieraczki. Na wycieraczkę! Juhu! Teraz musi się to udać. I się udaje. Kurde, no. I wycieraczka. Dobra. Teraz sobie musimy trafić na te osy, by dostać się do wycieraczki.
How to made. No, przypomnę tylko, że że muchy, że te osy znajdują się po lewej stronie. Ten kolorowy klejnot znajduje się po prawej. Jak e, po, znaczy po środkiem. Dobra, otwierajmy. Otwieraj. Sezamie, otwórz się! O kurde, o kurde, o kurde, zaraz padnę. Trupem byłem. Wiedziałem. Hej, hej, ha, teraz lecimy i spróbujemy to przejść pięknym akcentem. Dobra! No, nie wskoczył nawet sami. No. Może spróbujmy to jeszcze raz. Dobra, lećmy na górę. Teraz tym razem musi się to udać i... I otwieraj te tajemnicze białe, pomarańczowe drzwi. O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Teraz skocz sami. O, wskoczyłeś! Gratuluję ci. Nie! Znowu mnie wyrzuciło. O nie! Dobra. Teraz... Teraz i się doigrałeś, ty głupku, głupek. Głupek sobie! Dobra. Nie będę nawet z żadnych głupot. Uff. Shit. Nie! Nie! Teraz. Nie! Nie! Off. Teraz czekać, czekać i czekać. Po prostu ja rąbię. Znowu jakieś wzloty i upadki, które mnie denerwują. Dobra, wska- wskoczmy. Okej, teraz musi... O, to bardziej się udaje. Uda się... Udało się, udało się, tak? Czy się udało? Dokładnie tak. Dobra, E dwa i dalej. O, kurde, kurde. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Kurde, nie wskoczyłem. A mogło być lepiej. Dobra. Może pójdźmy na całego. Ale się nawet udaje. Nawet innym sposobem. Dobra, ukończymy z określoną liczbę punktów. Genialne. Nieźle. Tak. Dobra, pokażę wam, jak przejść ten poziom. Teraz bierzemy sobie kolor czerwony. A potem musimy otworzyć takie drzwi. Tak, dokładnie. Otwieramy.
Teraz musicie się udać na dół. Okej. I na dół sami. I teraz łączymy. Jest zielony i mamy otrzymuj, otrzymaliś, otrzymaliśmy kolor pomarańczowy. I nie pozwólcie, żeby tych, nie, nie otwierajcie takich, tylko idźcie w samą drogę. O, został tylko pomarańczowy i kończymy poziom. I wycieraczka będzie nasza. Dobra. No tak. Uff, kurczę. Kurczę, od tego się to roi. I wycieraczka nasza. Lecimy. Jest. Tak jest. Kolejny poziom z tymi kolorowym klejnotem. Nie! Dostałeś. Zadałeś mi obrażenia. Udało mi się wydostać. O Boże, o Boże! Nie. Dobra. Teraz już nic mi nie zagraża. Wszystko jest spoko. Dobra. Dobra, moi drodzy. Teraz na dół. Ten lew chce mnie atakować. Te tylko źli lwy chcą mnie atakować. Dobra. I teraz... I teraz ważna sprawa. Teraz sobie otworzę... Pozwolę, że otworzę taki klejnot. A ten lew, ten gościu pójdzie... O! I ten lew chce mnie przestraszyć. Uciekamy! Uf, uciekliśmy temu lwowi. Lew! Lew są groźne. Lwy są groźne. I teraz kierujemy się w stronę. O! Jest! Mamy zielony. O kurde, o kurde, mogę go stracić! Udało się! Udało się! Hurra! Udało się! Udało się! I kto teraz jest mistrzem? Ja jestem mistrzem. Ja nie, a lwy nie. Dobra. Bez tych głupot. Dobra, zbierajmy te sześć os tych zielonych, rozpylających się. I ruszamy w drogę, by łapać rupaki. O. Dobra, sześć. Mamy wystarczającą. Dobra, teraz sobie F dwa, a potem F trzy. Dobra. I teraz se otwieramy. I rozpylamy. I otwieramy. Takim pięknym akcentem. To jest już poziom dziesiąty, ćwicz myślenie. Dobra, teraz musimy dwa zaprowadzić, by otworzyć takie drzwi. I teraz musimy to zakończyć pięknym akcentem, a my mamy tylko jedno życie. Kurde, nie pykło. Może to nie pomóc. Dobra. Niech pójdzie sobie. Dobra, F trzy.
No już mamy dwa życia. I teraz musimy iść po ten kolorowy klejnot. I na dół! I ten lew przeszkadzający, patrzcie. No i z tym lwem będę miał kłopoty. Dobra, sobie załadowałem jakby co. I teraz ten lew chce mi przeszkodzić! Autent, autentycznie mnie to zbała. Zabierajmy ten klejnot i wynośmy się stąd. Ale to jest fan, fajne. No, taki napis. Take a money and run, czyli bierz pieniądze i w nogi. Ten lew nas nie ucieknie. Ten lew nas nie dogoni. Dosłownie nie dogoni. Dobra. Fajne. Pani. Take a money and run. To fajne. Fajne słowa. I kończymy poziom z trzysta punktami. Dobra. Teraz musimy iść lewą stronę. Tak. Tak. I tak. O, podwyższyłem się. I otwieramy. Dobra, bierzmy kolor niebieski. Nie otwórz, no nie otwierajcie tego, bo będziecie, będziecie mieli kłopoty. I wtedy będzie problem. Boże. Okej, zamknęły się same. Dobra. Wzięliśmy. I... O Chryste. Teraz już problemy. Dobra, muszę spróbować ponownie. Okej, spróbujmy jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Dobra, musimy mieć te niebieskie, niebieski klejnot. I teraz musimy wziąć fioletowy, żeby nie blokowały drogi. I teraz musimy nakierować. Dokładnie. Tak to wygląda cała mani... łamigłówka. Dobra. Bierzmy kolor czerwony i łączymy z pomarańczowym. I... I koniec poziomu. Tylko pomarańczowy poprowadzi nas do mety. Nie! Ten poziom jest za trudny. O nie. O nie. No widzicie. Skorpiony mogą być nawet szybkie. I te skaczą. Ble. I znowu te teleporty. I teraz będę musiał odgadywać, które teleporty mogą mnie poprawić, poprowadzić prawidłowo, a, które, a te, które prowadzą na skorpiony. Nie, nie cierpię tego. Nie. O, dobra. Tym razem nie jest tak straszne. Dobra, nienawidzę tego poziomu, tak więc prowadzamy do menu. No tak, zakończyliśmy ćwicz myślenie z tym, o, z wyjątkiem czwartego i dwunastego, bo trochę były trudne, trudne, ale najtrudniejszy to był poziom dwunasty z tymi skorpionami, mogą nawet skakać. I te skaczące, ble. Dobra, tak więc E, zagrajmy już prawie dobiega końca, ale jeszcze został tylko zestaw poziomów, czyli, czyli ćwicz zręczność, czyli skupimy się bardziej na zręcznościowych poziomach. Ale o nim dowiecie się już, już w trzecim i zarazem ostatnim odcinku. Kolejnym i zarazem ostatnim, czyli dobra. Tak więc yy, żegnam się z wami, na razie, do zobaczenia, wchodzić na mój kanał, komentować, subskrybować, dodajcie ten filmik do ulubionych i na razie, cześć, pa pa!